Co to znaczy, że ktoś miał motyw? Tak, to znaczy, że zrobił coś z jakiegoś powodu. Dzisiaj zapraszam Was do piątego odcinka tematu na życzenie tropowego i w tym odcinku chciałabym przyjrzeć się motywacji, jako że wielu z Was o to pytało. Motywacja jest takim mechanizmem, który ma wiele definicji, wiele odsłon, natomiast tutaj chciałabym skupić się na tym, co będzie dla nas rzeczywiście istotne w tropieniu. No i zacznijmy od tego, czym jest motywacja. Motywacja jest to mechanizm, który napędza nas do działania, który ukierunkowuje to działanie na jakiś konkretny cel. Dotyczy to tak samo nas, jak i psów. I dzisiaj powiem trochę o tym, że motywacja to nie jest to samo, co motywator, że mamy motywację wewnętrzną i zewnętrzną. Obie mają zastosowanie w tropieniu i warto ich używać świadomie. Powiem trochę o tym, jak sobie planować ćwiczenia, żeby tę motywację budować i o tym, jak motywacja ma się do pobudzenia, dlatego że często kojarzy nam się, że taki pies bardzo podekscytowany jest też bardzo zmotywowany, a niekoniecznie musi tak być. No i wspomnę o tym, że psy podobnie jak my nie lubią się nudzić. Zacznijmy od tego, że bardzo często spotykam się z tym, że ktoś mówi, że motywacją jakiegoś psa jest jedzenie, albo motywacją jakiegoś psa jest piłka, albo motywacją jakiegoś psa jest szarpak. Otóż nie, bo motywacja jest tym mechanizmem, który aktywuje nas do podjęcia pewnych działań, a piłka, smakołyk, atrakcyjny zapach na trawniku czy sarna do pogonienia, oczywiście nie pozwalamy psom gonić saren, to są motywatory, czyli te obiekty, które wyzwalają, uruchamiają ten mechanizm motywacji. Długo można by mówić o tym, jak tutaj pojawiają, jaki udział w budowaniu motywacji, w powstawaniu motywacji mają na przykład zachowania popędowe czy instynktowne, jak tutaj motywacja ma się do na przykład kwadratów wzmocnień, czy do innych różnych metod uczenia się. Natomiast, tak jak wspomniałam, zależy mi na skupieniu się tutaj na takich elementach, które będą miały bezpośrednie przełożenie na tropy. I zacznijmy sobie od tego, że mamy coś takiego jak motywacja zewnętrzna, która jest bezpośrednio związana z unikaniem kar i zdobywaniem nagród, jak i motywacja wewnętrzna, czyli taki samonapędzający się mechanizm, który napędza psa czy nas do podejmowania jakichś działań, dlatego że one są po prostu przyjemne, dlatego że fajnie jest w nich brać udział, że dają one jakąś satysfakcję.
I oczywiście to, co się od razu nasuwa, to to, że bardzo wiele osób, które trafia na tropienie, pyta o to, czy pies naprawdę musi dostawać nagrody, dlatego że wtedy, kiedy tropi, dlatego że on po prostu bardzo lubi węszyć. No i tutaj od razu zaznaczam, że te nagrody zewnętrzne będą nam potrzebne, oprócz tego, że pies czerpie frajdę z węszenia i postaram się to wyjaśnić. Natomiast tutaj też właśnie działa często taki mechanizm, że jeżeli dajemy psu nowe zadanie, takie jak powiedzmy podążanie śladem człowieka, to działa tutaj popęd ciekawości, zwany inaczej popędem nudy, czyli pies po prostu spotyka się z jakimś nowym wyzwaniem i to jest dla niego fascynujące. Natomiast to będzie fascynujące raz, drugi, trzeci, piąty, a potem pies stwierdzi, że w sumie to bardziej go fascynuje zwiedzanie na przykład zapachów zostawionych przez inne psy na osiedlu. Więc akurat ta motywacja wypływająca z ciekawości, z tego, że zadanie jest nowe, jest bardzo dobrym punktem zaczepienia i bardzo pozwala na to, żeby pies się zaangażował od początku. Natomiast nie możemy liczyć na to, że ona się utrzyma cały czas na tym samym poziomie. Druga sprawa jest taka, że tropienie, jak każda inna dyscyplina, staje się coraz trudniejsze i tutaj też będzie to wpływało na poziom zaangażowania psa. Jeżeli poziom zadania rośnie, poziom trudności zadania, to ta liczba wyzwań, z którymi mierzy się pies, jest też większa. Warto dbać o to, żeby nie przyrastała ta trudność skokowo, czyli żeby to podnoszenie poprzeczki nie było zbyt gwałtowne, ale też żeby nie przyrastała ta trudność liniowo, czyli żeby nie było tak, że jest coraz trudniej i trudniej i w nieskończoność trudniej, dlatego że psy bardzo szybko orientują się, że przez chwilę było fajnie, wszyscy się cieszyli, były łatwe zadania, szybkie sukcesy, a potem nagle zaczęły się piętrzyć trudności, więc dobrze jest różnicować trudność zadań w czasie, po to, żeby też pies do końca nie wiedział, czego się ma spodziewać i żeby co jakiś czas był miło zaskoczony łatwym dosyć sukcesem. Natomiast jeśli chodzi właśnie o tę motywację wewnętrzną, to o ile zewnętrzną jest dosyć łatwo wytłumaczyć, bo to jest to, co wiąże się z karami i nagrodami, o tyle ta motywacja wewnętrzna może mieć bardzo wiele różnych odsłon. Natomiast dla nas istotne jest to, że ona wypływa w dużej mierze ze zrozumienia zadania, czyli z tego, że Pies wie, co ma robić i robi to coraz lepiej. I podobnie jak kiedy my zdobywamy nowe kompetencje w jakiejś dziedzinie, to jesteśmy z tego dumni, chwalimy się tym, podejmujemy kolejne próby, żeby zrobić coś jeszcze lepiej, to podobnie u psa takie poczucie tego, że coś się umie, jest bardzo ważne. I z tego łatwo wywnioskować, że ta motywacja wewnętrzna wiąże się z poczuciem sprawstwa, z poczuciem kompetencji, a to jest bardzo ważny mechanizm dla wszystkich, przynajmniej ssaków, jeśli nie w ogóle dla wielu organizmów żywych. Motywacja wewnętrzna wiąże się też z decyzyjnością, czyli z tym, że pies może zrobić to zadanie na swój sposób i nie jest przez cały czas zdalnie sterowany, prowadzony za rękę krok po kroku. Chociaż no tutaj jeśli chodzi o planowanie zadań, to nie jest taka prosta sprawa, no bo musimy z jednej strony tę poprzeczkę jakoś rozsądnie podnosić, a z drugiej strony właśnie zostawić psu to pole do samodzielności i do wpadania na właściwe rozwiązania, więc jest to nie lada wyzwanie z kolei dla nas. No ale jest to ważny element budowania tej motywacji wewnętrznej. Motywacja wewnętrzna wiąże się też z więzią, czy z poczuciem przynależności, czy z relacją w zespole, a jak wiadomo, zespół tropiący to człowiek i pies. Jeżeli pies ma takie poczucie, że dobrze się komunikuje ze swoim przewodnikiem, że rozumie, czego ten przewodnik od niego oczekuje, że przewodnik też dobrze rozumie sygnały psa i na nie reaguje adekwatnie, no to też daje psu dużą porcję motywacji wewnętrznej i zresztą przewodnikowi też. Tutaj akurat myślę, że bardzo łatwo jest zaczerpnąć z własnych doświadczeń i wyobrazić sobie takie sytuacje, w których chcemy powtarzać jakieś czynności z psem, dlatego że mamy poczucie, że nam to wspólnie wychodzi, że się dobrze rozumiemy, że ten pies reaguje na nasze sygnały i że my też rozumiemy, co on do nas mówi. Więc tutaj te aspekty takie jak właśnie poczucie sprawstwa, decyzyjność, rozwijanie kompetencji czy budowanie więzi w zespole, to są bardzo ważne komponenty motywacji wewnętrznej i o tym chciałabym pewnie więcej powiedzieć w odcinku, który będzie dotyczył tego, co tropienie daje psu. Natomiast tutaj, jeżeli trzymamy się tematu motywacji, to właśnie rozwój tej motywacji wewnętrznej będzie przekładał się na wytrwałość, na zaangażowanie, na to, że będą szybsze efekty uczenia się, więc warto tutaj o to zadbać i za chwilę o tym powiem więcej, mówiąc o tym, jak sobie planować zadania.
Jeśli chodzi o motywację zewnętrzną, do której niektórzy czują jakiś silny opór, czyli do na przykład nagradzania jedzeniem czy nagradzania zabawką, to tutaj chciałabym podkreślić, że to jedzenie ma taką funkcję po pierwsze informacji zwrotnej dla psa, czyli w momencie, kiedy pies podejmuje jakąś decyzję i jedna z opcji prowadzi do możliwości zdobycia jedzenia, to pies bardzo łatwo zakoduje sobie, że to było to rozwiązanie, które jest właściwe. To trochę jak wtedy, kiedy gramy w jakąś na przykład grę, nawet jakąś prostą grę komputerową czy na telefonie, i tam mamy zdobywać jakieś punkty, czy jakieś kolekcjonować na przykład jakieś obiekty. I może być tak, że my zaczynamy grać w tę grę w ogóle nie znając zasad i to jest, myślę, że częste, że nie czytamy tych regulaminów czy tam instrukcji. I tak samo pies, przychodząc na tropienie, właściwie nie wie, co będzie robił i nie wie, na czym to zadanie będzie polegało. Czyli robiąc różne rzeczy, trochę metodą prób i błędów, odkrywamy, jakie rozwiązania pozwalają nam zdobywać te właśnie punkty, żetony, obiekty czy smakołyki w przypadku psa. Czyli pies uczy się tego, jakie strategie są skuteczne w tym zadaniu, którym jest tropienie człowieka. Druga sprawa jest taka, że o ile faktycznie węszenie czy podążanie za jakimś zapachem może być dla psa samonagradzające, o tyle już samonagradzające na pewno nie będzie rezygnowanie z różnego rodzaju rozproszeń. My generalnie, uprawiając mantrailing, tropimy głównie w mieście, a miasto, jak wiadomo, jest naszpikowane różnymi bodźcami wizualnymi, zapachowymi, nie mówiąc już o jedzeniu rozrzuconym na trawnikach czy licznych suczkach w cieczce przez praktycznie okrągły rok. Więc jeżeli oczekujemy od psa, że w takich naturalnych warunkach, gdzie rozproszenia czają się za każdym rogiem, będzie je porzucał po to, żeby jednak nie porzucić naszego pozoranta, tylko do niego dotrzeć, no to ta dodatkowa zewnętrzna nagroda stanowi też formę wynagrodzenia właśnie za odpuszczenie pewnych atrakcji. Dlatego że pies może być napędzany przez kilka różnych motywatorów jednocześnie i może być tak, że one będą ze sobą rywalizować. I to jest taka sytuacja, w której pies na przykład w bardzo spokojnych warunkach będzie chętnie tropił, dlatego że nie ma nic lepszego do roboty. Natomiast jeżeli alternatywnie dla tropienia będzie mógł penetrować trawniki w poszukiwaniu chleba dla ptaków, no to chleb nam wygra z pozorantem, a tego byśmy nie chcieli.
Więc żeby stworzyć sobie też taką niezawodność u tego psa, no to małymi krokami właśnie budujemy sobie też tą umiejętność rezygnacji z różnych atrakcyjnych rzeczy. I tutaj te właśnie zewnętrzne nagrody są też przydatne. Jakkolwiek ja też zawsze zachęcam do wykorzystania tych nagród środowiskowych, czyli rzeczy, na których psu zależy, do tego, żeby dodatkowo nagrodzić go po zakończeniu zadania. Czyli jeśli pies na przykład odpuścił taplanie się w kałuży po to, żeby dojść do pozoranta, to warto wrócić tą samą trasą i pozwolić mu na wejście do tej kałuży, co sprawia, że jakby koszt tej rezygnacji jest dla psa znacznie mniejszy, bo co innego jest porzucić kałużę na chwilę, a co innego jest porzucić tę kałużę na zawsze. Jeśli chodzi o motywację wewnętrzną, czyli to, co psa rzeczywiście nakręca, to, co mu daje przyjemność, to tutaj ważną sprawą jest właśnie znajomość tego konkretnego psa i zrozumienie tego, co dla niego jest frajdą również w tym tropieniu. Czyli że na przykład on bardzo lubi ludzi i lubi ich znajdować, dochodzić do końca śladu. Może być tak, że on bardzo lubi węszyć i bardzo lubi sobie zwiedzać trasę śladu. Może być tak, że najbardziej motywują go jednak te nagrody, które pojawiają się na końcu, albo na przykład radość przewodnika, który jest dumny z wykonanego zadania. Tych opcji jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. Chodzi o to, żeby wiedzieć, co ten pies lubi. No i tutaj przychodzi nam z pomocą zasada Premacka, która w dużym uproszczeniu mówi o transferze przyjemności wstecz, czyli o tym, że jeżeli po wykonaniu jakiejś czynności nastąpi czynność, którą bardzo, bardzo lubimy i tak samo nasz pies, to ta pierwsza czynność będzie coraz bardziej atrakcyjna, bo stanie się zapowiedzią tych bardzo lubianych czynności. To jest taki typowy schemat dla ludzi oczywiście, którzy wolą deser od obiadu, że dostaniesz deser, kiedy zjesz obiad. Tak samo odrobisz lekcję, to wyjdziesz na podwórko. Oczywiście, jeśli ktoś woli odrabiać lekcję, to zapowiedź wyjścia na podwórko nie będzie dla niego żadnym motywatorem. I wobec tego główna wskazówka do planowania zadań jest taka, żeby zawsze zaaranżować ćwiczenia w taki sposób, żeby te rzeczy, które dla psa są bardziej przyjemne, następowały po tych trudniejszych, po tych, których on się trochę obawia, po tych, których nie za bardzo lubi, po tych, które kosztują go pewną jakąś właśnie rezygnację. Czyli aranżujemy sobie ćwiczenia tak, żeby wykorzystać te momenty, które są dla psa frajdą, do wzmocnienia tych elementów, które chcemy sobie dopiero zbudować. I jeśli chodzi o tropienie, to mamy tutaj trzy ważne etapy i jak sobie przejrzymy różne psy, które tropią, to bywa tak, że one są zmotywowane do tych etapów jakby nierówno. I pierwszym elementem jest podejmowanie zadania, czyli ten moment takiego oczekiwania na start, podjęcia zapachu, który prowadzi do pozoranta i jakby w ogóle rozpoczęcie zadania. I są takie psy, które to mega kręci, że będą mogły to robić, ale na przykład nie mają zbudowanej takiej etyki pracy, nie mają zbudowanej koncentracji na zadaniu i bardzo szybko się rozproszą. Ich uwaga się bardzo szybko przełącza i na przykład przez pierwsze 5 metrów czy 50 metrów gnają po tym śladzie z pełnym zaangażowaniem, a potem idą gonić stado ptaszków. No i to jest oczywiście dla nas pewien problem, bo chcemy, żeby pies robił zadanie od A do Z i tutaj jest kwestia właśnie takiego rozplanowania zadań, żeby rozciągać ten czas koncentracji psa stopniowo. Drugi element tropienia to jest utrzymanie koncentracji na śladzie, czyli podążanie śladem. I są takie psy, które jak się raz wessą w ten ślad, wsysną, wessą, podejmą pracę z tym zapachem, to będą do samego pozoranta nim podążać, bo kręci je to, że mogą sobie węszyć i tego zapachu pilnować. I to jest kolejny etap. Natomiast trzecim etapem jest oczywiście zakończenie zadania i w naszym wypadku jest to znalezienie człowieka. I tutaj mamy pewien problem, dlatego że nie wszystkie psy lubią szukać ludzi, a bardzo często psy lubią obcych ludzi znacznie mniej niż wydaje się opiekunowi. I wobec tego bardzo, bardzo trzeba zadbać o to, żeby te spotkania z pozorantem były przyjemne, co dla wielu psów oznacza, że ten pozorant powinien być neutralny, że nie powinien wchodzić w żadną aktywną interakcję. Dla wielu psów dużo bardziej komfortowe jest to, żeby to przewodnik wydawał jedzenie, a już kiedy nagradzamy zabawą, to tym bardziej jest to w rękach przewodnika, dlatego że zabawa jest taką czynnością, która wymaga więzi i zaufania i pies raczej nie będzie się chętnie bawił z obcą osobą. Oczywiście można zbudować u psa taką umiejętność i jest to bardzo cenne, ale mówię o takim podstawowym pakiecie, z jakim mamy zazwyczaj do czynienia, czyli albo pies lubi ludzi na tyle, że jest w stanie komfortowo pobrać nagrodę spożywczą, Albo pies obawia się ludzi, wtedy absolutnie nie łączymy pozoranta bezpośrednio z jedzeniem, a przynajmniej nie w pierwszej fazie szkolenia, dlatego że wywołanie konfliktu popędów u psa, czyli chciałbym jedzenie, ale boję się człowieka, jest bardzo niekomfortowe dla psa, co oznacza, że całe wykonane zadanie kończy się dla psa przykrością, a miało się kończyć przyjemnością. Mało tego, wywołanie konfliktu popędów jest dosyć niebezpieczne, ponieważ prowadzi do zachowań przerzutowych, do których należy na przykład, może należeć agresja. Więc, czy jakieś zachowania agresywne, mówiąc bardziej precyzyjnie. Więc ważne jest to, żeby po tych wyzwaniach, po tych trudnych rzeczach dla psa następowały elementy przyjemne, już znane lub też właśnie szybka nagroda. Jeżeli pies ma jakiś taki problem z pozorantem, to staramy się te interakcje z pozorantem zaaranżować w taki sposób, żeby nie były dla psa w żaden sposób zagrażające, żeby on się na przykład nie wystraszył tego pozoranta, który gdzieś tam w kapturze siedzi w ciemnych krzakach albo gwałtownie wstanie. Zabawa raczej z przewodnikiem i nagradzanie jedzeniem tak naprawdę też często jest lepsze od przewodnika. Ważne jest też to, żeby różnicować zadania, zaskakiwać psa i tak samo różnicować nagrody, dlatego że psy się nudzą. I podsycanie tego popędu ciekawości, który sprawia, że pies robi rzeczy, bo są atrakcyjne przez to, że są nowe, da nam dużo trwalsze zaangażowanie psa w treningi z tygodnia na tydzień. Jeśli chodzi o budowanie tej wewnętrznej motywacji, czyli tej dla nas bardzo cennej rzeczy, tego zaangażowania psa i wytrwałości w pokonywaniu różnych wyzwań, no to przypominam jeszcze, że na to ma wpływ to, żeby pies miał sprawstwo i poczucie rozwoju kompetencji, czyli jednak tę poprzeczkę trochę trzeba podnosić. Ale o tym, jak dopasować zadania do psa, chciałabym zrobić osobny odcinek, bo jest to bardzo obszerny temat. No i jeszcze chciałam powiedzieć o pobudzeniu, bo to zapowiedziałam i to niech będzie taką wisienką na torcie, że pobudzenie nie jest tożsame z motywacją. Motywacja wymaga pewnego poziomu pobudzenia, natomiast to, co nam jest potrzebne do pracy z psem, to optymalny poziom pobudzenia dla danego psa. Czyli to, żeby on był na tyle aktywny, żeby chciało mu się coś robić, ale też na tyle spokojny, żeby był w stanie się skoncentrować. I wobec tego dla całego wyglądu zadania i dla całej motywacji na śladzie czy w pracy. Ważne jest to, żeby ten pies wchodził w zadanie na tym odpowiednim poziomie pobudzenia, co oznacza, że takie psy bardziej wyciszone można troszkę przed tropieniem rozkręcić jakąś zabawą, sztuczkami czy jakimś krótkim ćwiczeniem na rozruch. Natomiast psy, które mają tendencję do wchodzenia na bardzo wysokie obroty, warto przed wejściem na ślad nieco wyciszyć. To optymalne pobudzenie będzie też różne w zależności od trudności zadania, ale to znowu już należy do dopasowania poziomu zadań do potrzeb psa. Podsumowując, nie mylcie nigdy motywacji z motywatorem i nie bójcie się motywacji zewnętrznej, dlatego że motywacja zewnętrzna i wewnętrzna będą w tropieniu zawsze współwystępować. I właśnie komunikując się klarownie z psem, dostosowując zadania do jego poziomu, różnicując zadania, dbając o atrakcyjność nagród, dbając o to, żeby ten pies sam podejmował decyzje i odnosił sukcesy, będziecie budować tę motywację wewnętrzną i osiągać coraz wyższy poziom zaangażowania waszego psa, czego Wam bardzo życzę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!